Hej, cześć, witajcie. Dobrze was wszystkich widzieć. Cześć Gosiu, cześć Sebastian. Witam pani Janino. Cieszę się, że jesteście. <laughs> Cześć, cześć Jagusia. Cieszę się, że jesteśmy. <clears throat> Znowu kolejnej niedzieli razem. Mam nadzieję, że mieliście dobry tydzień. Cześć, cześć Karolina. Ciekawa jestem, czy będziecie słychać, nie słyszeli dziewczynki z dołu, <laughs> jak się bawią. <laughs> Niedziela? Nie powiedziałem niedziela? Przepraszam, mogłem gdzieś się zamotać. <laughs> Ale, żeby nie przedłużać specjalnie, przepraszam, musiałem się gdzieś zamotać z tą niedzielą. Ale i mi Lilianka dzisiaj już zwróciła uwagę, że Chociaż ojciec już tego nie słyszy, mimo że słyszy. <laughs> Lilianka też mi dzisiaj zwróciła już uwagę, że pokazywała mi płyny do kąpieli. Mówi, ten jest do głowy, ten jest do ciałka. I mówię, no tak, zgadza się, ten do ciałka, ten do zębów. I tak Liliana też na mnie spojrzała, mówi, tato, to nie jest do zębów. Mówię, no tak. Tata o jednym myśli, o drugim mówi, więc mam nadzieję, że tak też nie zrobię przy tym, co chcę wam przekazać, że jednak <laughs> powiem to, co miałem na myśli. Ale właśnie, żeby już nie przedłużać zbędnie. Myśli, które mi się mocno krążą po głowie. I tak bardzo te myśli biorę do siebie, ale myślę, że na tyle przejmują tak jakby takie moje myślenie, że chciałem się podzielić, bo myślę, że może Pan Bóg też chcieć właśnie powiedzieć to do nas wszystkich. A mianowicie chciałbym sobie, żebyście sobie wyobrazili dwie drabiny. No i wiadomo, jak drabiny mamy oparte o ściany, to one się rozchodzą tak, że tutaj są blisko siebie, załóżmy, i rozchodzą się coraz wyżej, nie, żeby dotykać ścian. Więc jak wyobrażamy sobie takie dwie drabiny, to wyobraźmy sobie człowieka, który stoi pomiędzy tymi dwoma drabinami. No i tak jakby stoi w takiej w miarę komfortowej jeszcze sytuacji, na takiej zasadzie, że ma jeden szczebelek na jednej drabinie, a jedną nogę ma na jednej drabinie, a drugą nogę ma na drugiej drabinie. I taki mniej więcej obraz, ostatnio gdzieś tam mniej więcej, znaczy filmik taki widziałem na internecie i wiecie, co mnie tak właśnie bardzo uderzyło, bo tam mężczyzna o tym mówił, o tym rozerwaniu między życiem z Panem Bogiem a życiem w świecie. I to gdzieś widziałem właśnie na samym początku tygodnia, ale tak później gdzieś mi się bardzo przewijał mi się ten temat w ciągu tygodnia na takiej zasadzie, że tak jak Pan Jezus też w Piśmie mówił Świętym, tak, że nie da się żyć w dwóch królestwach, tak jakby, nie? Ale obraz tych dwóch drabin i tego, jak mężczyzna stoi na każdym szczebelku, <clears throat> bardzo gdzieś tak mocno do mnie przynajmniej trafił. Na takiej zasadzie, że w takiej sytuacji naprawdę nie jesteśmy w stanie za bardzo pójść do góry. Nawet jeżeli ktoś byłby najbardziej rozciągniętym człowiekiem i <laughs> chciał zrobić szpagat, to śmiechem, żartem nie jest to wykonalne, nie? W takim sensie, że jeżeli jesteś na jednej drabinie, tak, z Panem Bogiem, tak, na tej drabinie, na której my wszyscy chcemy być, tak myślę, ja na pewno chcę, dlatego tu jesteśmy, Jeżeli chcemy iść do szczytu tej drabiny z Panem Bogiem, tak, to nie da się tego robić, próbując ciągle trzymać nogę na drugiej drabinie. No i tak naprawdę vice versa, nie? Jeżeli ktoś, ktokolwiek chciałby gdzieś tam iść, piąć się w świecie, no to nie jest tak naprawdę w stanie gdzieś tam tą nogą drugą gdzieś tam chwytać, ale o co mi chodzi, to to, że jakoś do mnie tak uderza ostatnio te słowo, tak, przez ten cały tydzień, że przyjdzie ten czas, że trzeba w końcu podjąć decyzję, nie? Na którą drabinę się wspinam. I bardzo mnie uderzył właśnie ten temat tego, że nie da się wejść na coraz to wyżej, na drabinę z Panem Bogiem, tak, zbliżać się ku temu szczytu, gdzieś tam próbując właśnie tę nogę stawiać, nie? I to jest taka myśl, którą chciałbym przekazać, tak, która chodzi mi po głowie mocno, na takiej zasadzie właśnie, że mam takie wrażenie, że przyjdzie w końcu czas takiego konkretnego wyboru, nie? Czy chcę stanąć na tej drabinie i trzymać się tej drabiny i iść coraz wyżej, czy gdzieś dalej próbuję na drugą nogą na drugą stronę iść. Ale w tym wszystkim jeszcze przychodzi mi druga myśl, która tak naprawdę zainspirował ksiądz Stanisław ostatnio na Tyłem do Ołtarza. Gdzieś między wierszami znalazłem sobie dla siebie też tę pewną rzecz tam, a mianowicie to, że często się ja przynajmniej tak porównuję gdzieś tam do kogoś i ostatnio w pracy akurat ja się złapałem na tym, że porównywałem się w ten taki nieładny sposób, w sensie, że ja potrafię zrobić coś lepiej niż ktoś inny, nie? I tak naprawdę myśl, którą znowu Pan Bóg mi wkłada, tak jakby wiążąca się z pierwszą myślą, jest taka, że to, że właśnie może do tego wyboru dojść, że trzeba zdecydować, to nie znaczy od razu, że moje życie w 100% będzie wyglądało tak, że nigdy więcej nie będę próbował tej nogi jeszcze z drabiny ściągnąć, nie? Ale chodzi o to, żeby porównywać się tylko do osoby, jaką byłem wczoraj. Na takiej zasadzie, że żeby być tylko lepszą wersją siebie, nie? Nie próbować porównywać się do kogoś, od kogo jestem lepszy, albo od kogoś, kto ode mnie jest lepszy, ale żeby tak jakby mieć porównanie tylko do osoby, którą byłem wczoraj i żeby z każdego dnia stawać się coraz po prostu lepszą osobą, każdego dnia stawać się lepszą wersją siebie, nie?
To jest taka myśl też dla mnie bardzo pocieszająca w takim sensie, że ten wybór nadchodzi, takie mam wrażenie, przynajmniej do siebie, tak, że tu musi być konkret i bardzo chcę tego konkretu podjąć, tak? Mówię to Panu Bogu tak jakby już przez cały ten tydzień, że ten konkret chcę podejmować, ale tak jakby czuję, że Pan Bóg też mi daje takie zapewnienie, że Damian, ja wiem, że ty jesteś tylko człowiekiem, tak? I daję ci to, że wiem, że jak to może wyglądać, nie? I mimo wszystko po prostu staraj się być coraz lepszą osobą każdego dnia, nie? Nie lepszą niż ta osoba, nie lepszą niż tamta osoba, tylko bądź lepszą wersją siebie. I takie to myśli na dzisiaj. Mam nadzieję, że chociaż ktokolwiek się w tym odnajdzie. <clears throat> Ale to są takie myśli, które Pan Bóg wkłada mocno w moje serce ostatnio. I chcę być coraz lepszą wersją siebie każdego dnia. Podejmować kolejne nowe rzeczy, tak? I iść w tą pozytywną stronę właśnie, <clears throat> żeby być coraz lepszym, nie? Właśnie każdy szczebelek podejmować tą drabinę do Pana Boga coraz bliżej. Żeby właśnie już się coraz mniej oglądać na to, co jest w świecie, a właśnie żeby skupiać się na tej drabinie jednej, która prowadzi właśnie do Pana Boga, nie? Która prowadzi do nieba. Więc takie myśli na ten tydzień, na tą sobotę. I zapraszam, żebyśmy wszyscy stawali się coraz lepszą wersją siebie. <laughs> I życzę wam dobrej soboty, dobrego weekendu, dobrego kolejnego tygodnia, tak? Widzimy się znowu w kolejną sobotę i cieszę się, że jesteście. Dziękuję wam, że się wam chce w tą sobotę przychodzić i spotykać razem Pana Boga. Więc miłego tygodnia życzę wam, trzymajcie się, hej, pa, pa, pa.